Hej, cześć, witam was, ja nazywam się Satanos trzynaście, a to jest drugi odcinek z nowej serii na nowy kanał e, degustacja Trunków z Satanosem. Mm, dzisiaj, jak pewnie zapamiętacie, w poprzednim odcinku e, e, ocenialiśmy piwo Zatecki, mm, czeskie bodajże to jest. Nie pamiętam, na ile oceniłem, chyba na sześć i pół z tego co pamiętam. Wahałem się między sześć i pół a siedem, ale ostatecznie badałem sześć i pół. Przepraszam, ogólnie dopiero wstałem i, i stwierdziłem, że zanim wyjdę sobie na, się przewietrzyć, to ocenię kolejne piwko. Kolejne piwo to Łomża. Nie wiem, czy widać. Łomża. Łomża, tak. Pierwszy zmysł to oczywiście zmysł, zmysł dotyku, wzroku. Bardzo, bardzo ładne jest. Z, z, oczywiście słuch. Bardzo piękny. Naprawdę, przepraszam, że taki dzisiaj nie... Nie, no dobra, zawsze jestem nieuczesany, przecież ja mam zajebiste włosy. Pozdrawiam Marcela. Ale, ale... Ale... Tak nie ogarnąłem się trochę. Przepraszam, nie ogoliłem się, dobra. Najważniejsze, że ja jestem. Ach, dobra. Kurwa, i coś mi się z soczewką dzieje. Dobra, przeżyję. Jakoś dam radę. Bo włosy muszę schować. O, dobra. E, teraz oczywiście, co jeszcze? Jeszcze smak i węch. Dobrze, otwieramy. Nie, nie wytrysnęło wcale. Węch. Ma na pewno charakterystyczny zapach. Mm, może nie o tyle, co charakterystyczny, ale powiem tak, jeżeli postawiłoby się dziesięć piw różnych i musiałbym odgadnąć łom... inaczej, dziewięć takich samych, na przykład dziewięć Lechów i Łomża, to myślę, że bym zgadł, ale... Kurwa, ujebałeś. Eee, no mam nos w piwie, halo. No tak samo chciałbym od razu powiedzieć, że nie będę reklamował lokowanie produktu, ale mam takie fajne cygaretki jagodowe. Tylko fajne. Pewnie było widać, a jest już chuj z tym. O, takie fajne.
Dobrze. Zachęciło mnie wygrać wyjazd all inclusive na finał Ligi Mistrzów. Nieważne. Pełna nazwa to Łomża Pils, jak coś. Mm. Chmiel żatecki. A tam też był żatecki. O, czyli to jest ta sam, ten sam chmiel, okej. Zapach jest okej, nie zniechęca. Teraz smak. Piję to piwo drugi raz w życiu, uprzedzam. Ale słodkie. No, pierwszy raz je piłem, przedwczoraj, prawda? I było słodkie. Ale teraz jak nic nie jadłem i piję je na pusty żołądek, ono jest jeszcze słodsze. Ty, co jest? Widzowie, mam... No, chyba moje nowe ulubione to będzie, nie? Chociaż Harnasia nic nie przebije, ale to będzie drugie moje ulubione po żywcu. W sensie przed żywcem. Ale to jest takie słodkie, że aż za słodkie. Nie pasuje mi to. To smakuje jak... jakby piwo z cukrem. To smakuje jakby wziąć takiego harnasia, pyszne piwo, Król Gór, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Czasami promocje są, że taniej w Żabce, to czteropak. Czasami za złoty dziewięćdziesiąt dziewięć, a czasami za dwa pięćdziesiąt. A tak ogólnie to pół litra dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. I jakby wziąć takiego harnasia, prawda? I wlać, wsypać do niego dwie łyżki cukru i popijać sobie. Dobre, dobre, bardzo mi smakuje. Może nie na pusty żołądek, bo na pusty żołądek, mówię, jest trochę bardziej słodsze, ale tak jak piłem yy, tak normalnie sobie, tak jedno sobie kupiłem, żeby spróbować, bo ogólnie od czasu, jak już ukończyłem osiemnasty rok życia, to stwierdziłem, że będę testował. Testował różne smaki. Mm, nie mogę się zamykać, nie mogę się zamykać, nie mogę mieć ograniczony umysł. Umysł nie może być ograniczony, trzeba wspierać polską gospodarkę, bo rząd niszczy, a ja będę odbudowywał, e, wdrażając pieniądze e, w struktury e, finansowe e, naszego państwa. Mm. Jeszcze jeden łyk. No bardzo dobre. Bardzo dobre. To teraz ocenka. Wygląd. Nie pamiętam, ile dałem tam. Nie chcę trochę speszyć, bo się okaże, że... Bo to mi się na przykład podoba mniej, ale... Chociaż w sumie... Nie, no tu jakiś piłkarz jest. Vive, Vive Kielce, Łomża... Dobra, to mi się podoba. siedem na dziesięć, wygląd siedem na dziesięć. To już sobie zapiszę. siedem na dziesięć. Smak to jest osiem i pół na dziesięć. Eee, zapach?
sześć i pół na dziesięć. I co jeszcze? Zapach, smak, etykieta. Co jeszcze było? A, procenty, procenty. Ile to ma procent, co? sześć procent. Tam to ile miało? pięć. I to to oceniłem, nie wiem na ile, ale sześć procent to jest taka optymalna cena. I myślę, że dał, znaczy optymalna ilość procentów, myślę, że dałbym siedem. To wychodzi nam czternaście, yy, dodać dziewięć z dwadzieścia trzy. Czekaj jeszcze raz, bo trochę się zajebałem. czternaście, dodać yy, dziewięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć mi wyszło, ale nie wiem, czy jest, nie jestem czasem głupi. Dodam do siebie to, bo może się okazać, że jestem głupi po prostu, prawda? Kalkulator. siedem, dodać osiem i pół, dodać sześć i pół, dodać siedem. dwadzieścia dziewięć, dobrze. I to dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć z czterdziestu to jest siedemdziesiąt dwa i pół procent. Yy, czyli piwo to otrzymuje siedemdziesiąt dwa i pół procent, tamto miał sześćdziesiąt dwa i pół procent, czyli zdecydowanie lepsze, zdecydowanie lepsze. O dziesięć procent, o dziesięć punktów, o dziesięć procent, nie o punkty procentowe. Yy, I czy polecam? Polecam. Łomża według mnie to jest jedno z najlepszych piw, jakie pojawiły się na, w sprzedaży w polskim rynku alkoholi. Yy, wchodzi bardzo łatwo. Można dużo wypić, w sensie no, nigdy nie wypiłem więcej niż jednego, prawda? Ale wydaje mi się, że można dużo wypić. Będę to testował niedługo, na pewno to będę testował. Nie pamiętam ile była, za ile kosztowało. Aż sprawdzę, bo Łomża cena. Aż to też mnie trochę interesuje, bo na cenę nigdy nie zwracam uwagi, prawda? E, Łomża cena. Łomża kosztuje... Wchodzę, mam osiemnaście lat. trzy złote. Ale eksport, a to jest pils. No dobra, trzy złote. A za tecki, za tecki piwo, cena dwa sześćdziesiąt dziewięć, nie, w pół trzy złote. trzy złote, bo w te, patrzyłem na butelki. Dobra, czyli trzy złote. Czyli oba piwa są za trzy złote, prawda? Łomże polecam zdecydowanie bardziej, prawda? Jest smaczniejsze. Nie, trzy pięćdziesiąt, przepraszam, bo w butelce kosztuje trzy złote, a butelka zwrotna, czyli trzy pięćdziesiąt. Łomże polecam dopłacić tu pięćdziesiąt groszy, bo jest słodsze, jest więcej procentów, ogólnie smak jest lepszy. Yy, więc jeszcze wezmę sobie jednego łyka, żeby zademonstrować, zademonstrować wam, widzowie, jaki to jest pyszny trunek.
Pyszny trunek, naprawdę. W życiu nie piłem lepszej rzeczy. Mm, ja się z wami żegnam. E, na razie. E, widzimy się w kolejnym odcinku. E, myślę, czy nie zmienić, nie wiem, bo jeszcze nie wrzuciłem nad pierwszego odcinka, prawda? Nie wiem, jaka będzie ostateczna e, nazwa tej serii. Myślę, że degustacja z Satanosem. Degustacja trunków alkoholowych z Satanosem. D T A. D T A z Satanosem. Nie wiem, wymyślę coś. E, no dobrze. E, myślę, że... A może alkoholizacja po prostu. Nigdy nic nie wiadomo, prawda? Ale myślę, że zostanie D... Myślę, że degustacja trunków alkoholowych z Satanosem będzie najlepszym pomysłem, gdyż e, tytuł odzwierciedla idealnie co to, się, to, co się dzieje na filmach, prawda? Nie można, nie można clickbaitować. Jak e, wstawiam miniaturkę, że jestem z Łomżą, to piję Łomżę, a nie Sterna, prawda? A jak wstawiam miniaturkę z Romperem, to piję Rompera, a nie żubrówkę czystą. Więc ja się żegnam. Na razie, cześć, życzę wam miłego dnia. E, widzimy się w kolejnym odcinku, który pewnie nagram już niedługo. Yo.